Dzień dobry.
Nikola, dzień dobry.
Pani jest szczuplutka, dlatego że taka jest jej budowa genetyczna.
Taka uroda.
Mhm. W rzeczywistości.
Tak trochę, żebyśmy jej dodali objętości.
Wiesz, co mamy na myśli?
No tak. Wygładzić trochę to czoło lwa, trochę przy oczach, a tutaj popracujemy, żeby trochę pani dołożyć tego ciałka.
Dobra. Dobra, super.
Ja was porzucam. Do zobaczenia.
Dobrze, dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dzięki.
Do
Pa.
Dzięki, to ja się już za panią zabieram.
widzenia. Dobra.
Proszę mi jeszcze powiedzieć, jak pani z tolerancją bólu?
Daję radę.
Tutaj pod oczami. I akurat oczy się bardzo dobrze znieczulają, w związku z tym nie będzie pani tutaj odczuwała żadnego dyskomfortu, mam nadzieję.
Trochę się boję, no nie, nie wiem, nie wiem czego się spodziewać. No jakby coś już się zmieni w tej Nikol, Nikolce, którą ja pokochałem, taką jaka była. Tam bardziej się zastanawiam, czy pokocham to po zmianie. Raczej tak, ale nie wiadomo, co to będzie.
Raczej, raczej, ja tu mówię, że jesteśmy ziomkami na całe życie, a ty raczej.
Znaczy wiadomo, że tak, ale wiadomo, wiadomo, że pokocham.